W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wodę, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach, przez wzgląd na swoją chwałę. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów. Namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój pełny po brzegi. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
On życiem Twym wieczności śpiewaj mu hymn, teraz i na wieki. Amen. On życiem Twym wieczności śpiewaj mu hymn, teraz i na wieki. Amen. Dziękujemy Ci, dobry Ojcze, Stwórco nasz, Tyś jest zdrojem łask, chlebem życia karmisz nas. Dziękujemy Ci, dobry Ojcze, Stwórco nasz, Tyś jest zdrojem łask, chlebem życia karmisz nas. Ty dajesz światło nam, abyśmy nie zbłądzili, byśmy do nieba bram świetlistą drogą kroczyli. Dziękujemy Ci, dobry Ojcze, Stwórco nasz, Tyś jest zdrojem łask, chlebem życia karmisz nas. Ty dajesz radość nam, abyśmy Cię chwalili, byśmy śpiewali Ci, z miłością Tobie służyli. Dziękujemy Ci, dobry Ojcze, Stwórco nasz, Tyś jest zdrojem łask, chlebem życia karmisz nas. Ty dajesz wolność nam i zbawiasz nas od złego. W smutku pocieszaj nas, nadzieją życia wiecznego. Dziękujemy Ci, dobry Ojcze, Stwórco nasz, Tyś jest zdrojem łask, chlebem życia karmisz nas.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty nas posiliłeś chlebem dającym życie wieczne. Spraw, abyśmy z radością byli posłuszni Chrystusowi, Królowi Wszechświata, i mogli z Nim żyć bez końca w Królestwie Niebieskim, który żyje i króluje na wieki wieków.
Dziś dziękujemy księdzu Łukaszowi Arczyńskiemu za posługę w naszej parafii przez ponad 2 lata. Dziękuję, drogi księże, za otwartość, serdeczność, pracowitość. Bardzo dziękuję za to, że można na księdza zawsze liczyć. Dziękuję za sumienność w wykonywaniu obowiązków i odpowiedzialność za powierzone zadania. Jest ksiądz człowiekiem z pasją i sportowym zacięciem, a jednocześnie dużą wrażliwością serca. Wyrażam wdzięczność za głoszone Słowo Boże, posługę w konfesjonale, udzielane sakramenty, a także katechezę w szkole. Dziękuję za przygotowanie młodzieży do sakramentu bierzmowania, ale także opiekę nad ministrantami, nad, moi drodzy, domowym kościołem, laboratorium wiary, chórem parafialnym Tibi Cantamus, a także posługą wobec chorych. Życzymy księdzu wielu łask Bożych, sił duchowych i fizycznych oraz opieki Maryi w nowej parafii Matki Bożej Fatimskiej w Ciechanowie.
Życzymy i zdrowia, i szczęścia, i I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi.
Tu właśnie w imieniu chóru Tibi Cantamus zaczęliśmy tę pieśń pożegnalną, ale myślę, że nie do końca pożegnalną. Nie chcę się powtarzać, bo tyle cnót, ile jest w księdzu, to nie starczyłoby chyba czasu do wieczora. My się oczywiście podpisujemy, ale ja jeszcze powiem taką anegdotkę, bo myśmy kajakami nie mieli, że tak powiem, okazji płynąć, na rowerach i motocyklach jeździć. Ale mieliśmy i inne sytuacje bardzo takie nietypowe, bo ksiądz Łukasz włączał się w nasz śpiew, śpiewał w basach, bardzo trudną pieśń, był na chórach, naszych próbach, uczył się z nami emisji głosu. Także tu chcę jeszcze dodać taką jedną informację. Życzymy wszystkiego, wszystkiego najlepszego przy księdza, opieki, przede wszystkim tam z góry, żeby czuwała nad księdzem. No i tego ducha śpiewu, żeby ksiądz to niósł w nowej parafii. Dziękuję.
Moi drodzy, no, brakuje mi słów, żeby wyrazić wdzięczność za to, że przez taki może krótki czas, ale mogłem tutaj z wami być. Przede wszystkim chcę podziękować Panu Bogu w pierwszej kolejności za to, że no właśnie tutaj posłał mnie do tej parafii, wyjątkowej parafii. To jest piękna parafia, bo wy jesteście piękni. Także dziękuję wam serdecznie za to i bądźcie tacy, jacy jesteście. No i rozwijajcie się w tym dobru, w tej miłości. Dziękuję też księżom, z którymi współpracowałem. Na początku księdzu proboszczowi, księdzu Jackowi. Bardzo wiele mu zawdzięczam. Wiele takiej pomocy. No to tak, zgadza się. Księdzu Franciszkowi za też przykład kapłaństwa, za wszelką pomoc tutaj w parafii, za każde dobre słowo. Tych słów było bardzo wiele. Księdzu Dawidowi, księdzu Tomaszowi za to, że no, tworzyliśmy chyba taki zgrany trio. Chciałem powiedzieć duet, trio. <laughs> I chyba tak widać to było, prawda? Zresztą wy to często powtarzaliście przy różnych rozmowach, że ten team jest taki dobry, że się zgadzamy, że nie ma między nami jakichś tam tarć, sprzeczek i kłótni, bo powiem szczerze, takich w ogóle nie było. Nie było żadnej sytuacji, która byłaby jakoś taka podbramkowa.
Dziękuję, moi drodzy, wszystkim grupom parafialnym, wszystkim parafianom bez wyjątku. Dziękuję za życzliwość, za okazane serce, za wsparcie. Powiem szczerze, więcej od was otrzymałem niż wam dałem. Taka jest prawda i za to serdecznie dziękuję i przepraszam, jeżeli kogoś jakoś skrzywdziłem w czymkolwiek, to przepraszam najmocniej. Też jestem człowiekiem, też popełniam błędy i jestem tego po prostu świadom. I zapraszam, moi drodzy, do Ciechanowa. Może się tutaj czasami pojawię, bo niedaleko mieszkam, to może gdzieś tam od czasu do czasu ten motocykl przemknie, jak ktoś mnie zobaczy, to niech pomacha. Dziękuję serdecznie, moi drodzy, za wszelką życzliwość i zawsze będę o was pamiętał w modlitwie, również tam na ciechanowskiej ziemi. I ja wam dziękuję za każde dobre słowo, za każdy uśmiech, za każdy dobry czyn. Tego było naprawdę mnóstwo i naprawdę nie jestem w stanie wyrazić wdzięczności za tak wielkie dobro, jakie w tej parafii tutaj otrzymałem. I dziękuję za każdą modlitwę, bo wiem, że też tej modlitwy było bardzo dużo, a ona jest potrzebna. Bóg zapłać jeszcze raz i życzę wam wszystkiego dobrego. Trwajcie mocni w wierze. A jeszcze przepraszam, zapomniałem, no właśnie mi tutaj skleroza. Dziękuję też tak pani Karolinie, która mnie tutaj żywiła. Dzięki temu miałem siłę, żeby cokolwiek robić w tej parafii. Dziękuję też panu zakrystianinowi, panu Andrzejowi za wszelką pomoc, bo tej pomocy dużo od niego otrzymałem. Dziękuję panu Piotrowi, obecnemu organiście. Dziękuję też panu Jakubowi, poprzedniemu organiście, bo też współpracowaliśmy. Dziękuję wszystkim tym, z którymi miałem taką możliwość współpracowania. Za wszelkie dobro serdeczne Bóg zapłać. Szczęść Boże. A teraz przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.